To w dzisiejszym filmiku chciałem przedstawić Państwu aplikację APR, która teraz się nazywa AppStar. Jest to aplikacja, która zużywa nasz internet. Za 1 terabit internetu płacą 0,20 centa. I jeżeli ktoś ma jakiś taki wolny telefon gdzieś na który nie używa, może sobie ściągnąć tę aplikację, włączyć po prostu sobie dostęp do internetu i tak przez miesiąc czasu może sobie nawet i zarobić te 5 dolarów. To jest właśnie minimalna wypłata 5 dolarów na PayPala lub na kryptowaluty, na bodajże Bitcoina. Ta aplikacja oczywiście zużywa nam tylko troszkę internetu, nie spowalnia naszego telefonu. Jest to także, dodali sobie właśnie widzę ankiety. Ja tam te ankiety tutaj nie wypełnię, bo po prostu nie wiem, dlaczego te ankiety nie są tyle potrzebne, ale jeżeli ktoś chciałby sobie sprawdzić, to może sobie zobaczyć te ankiety. Za każdą osobę, która się zapisze do mnie, ja dostaję 1 dolara i wy dostajecie 1 dolara na start. Także musicie tylko dorobić 4 dolary i do osiągnięcia już 5 dolarów możecie sobie wypłacić na swój portfel. Właśnie portfele są dwa: kryptowaluty Bitcoina lub PayPala. Jeżeli ktoś tam ma właśnie takie tam portfel, to może ściągnąć i sobie zarobić. Jeżeli ktoś no oczywiście nie chce mu się samemu włączyć tę aplikację przy każdym uruchomieniu telefonu. Jest to takie na samym dole, macie Państwo, tutaj gdzie właśnie pokazałem, gdzie włączyłem, to ta funkcja pozwala automatycznie wyłączyć tę aplikację przy każdym uruchomieniu telefonu. Także jeżeli ktoś chciałby sobie po prostu włączyć to automatyczne włączenie tej aplikacji, wystarczy sobie tutaj włączyć ten suwak na zielono. Ja sobie akurat właśnie wyłączę, bo czasami tam sobie sam sobie włączam, jak właśnie korzystam z telefonu. Także zapraszam do aplikacji. Zostawię link polecający w opisie, żeby się każdy mógł zapisać, jeżeli kogoś to zainteresowało. Tutaj mają Państwo jeszcze social media, których można się z nimi skontaktować.
Oczywiście wcześniej tego nie było, ale już pomału widzę, się ta aplikacja pomału rozwija, także jest godna polecenia, także zapraszam. To dzisiaj taki właśnie krótki filmiczek, żeby każdy mógł sobie zarabiać za darmo. To właśnie jest taka darmowa aplikacja. Za każdą osobę poleconą ja dostaję 10% jego zarobionych pieniędzy za zużyty internet. Tak samo wy dostajecie ode mnie, jeżeli ktoś tam jest ode mnie z sieci zapisany, to moje państwo też i ode mnie właśnie dostajecie. Także zapraszam do aplikacji. Zostawię jeszcze w opisie inne moje darmowe sposoby na zarabianie, także zapraszam do filmików. Zostawię właśnie w opisie. Jeżeli coś kogoś zainteresowała jakaś aplikacja, to zapraszam się zapisać. Wszystkie aplikacje są sprawdzone, wypłacają i wszystkie są właśnie bez inwestycji. Także zapraszam serdecznie. Pozdrawiam. Życzę miłego dnia. Pozdrawiam, to Cinek. Cześć.